Ale teraz dobrym lewym prostym zaskoczył Wójcika i będzie liczenie. Nadział się na ten cios Wójcik, bo ruszał już do pół dystansu, by tam pokazać swoje możliwości, ale długa ręka Lasoty skróciła te poczynania. Poczuł moc w tej lewej ręce Lasota. No i kolejna serie prostych, które dochodzą do głowy Wójcik. Lewy na dół teraz próbował zadać Lasota. I po rundzie pierwszej, po tym knockdownie, który tutaj był liczony, Wojciech Wójcik. Przebieg walki raczej taki dynamiczny i oprócz tego knockdownu nie ma jakiejś wyraźnej przewagi. Dlatego szanse są. Zostały dwie rundy. Jeszcze Wójcik może zmienić przebieg tego pojedynku.
Ring wolny.
Przypomnijmy, że w amatorskim boksie knockdown nie zawsze jest
Runda druga.
liczony i punktowany tak jak te w boksie zawodowym, ale teraz Wójcik złapał tą Lasotę i było blisko. No, awantura, awantura nam się tutaj wywiązuje w tej drugiej rundzie. Niech się nie chce ani jeden, ani drugi zostawić tutaj wątpliwości sędziom, ale zobaczymy, jak kondycyjnie będą stali w trzecim starciu. Dobry lewy, prosty, dystansujący Lasoty. No, musi wykorzystywać tą przewagę wzrostu, to na pewno ułatwi jego poczynania w ringu. I teraz dobrym prawym zaskoczył Wójcika. No i zaczyna łapać luz. Tutaj nam Lasota. Jeszcze jakby częściej popracował na tych nogach, to lepiej by to wyglądało. Teraz wzmaga się doping dla zawodnika z Krakowa. Przestrzelił teraz prawym sierpem Lasota. Dobry lewy prosty i dobra seria ciosów prostych.
Koniec rundy. Brawa dla zawodników.
Kończy nam rundę drugą.
A ja przypomnę, do kolejnej walki przygotowują się Kacper Cieślowski, Eryk Miśkiewicz. Aktualnie w ringu Wojtek Wójcik, Klub Sportowy Podwawelski, Jakub Lasota, Boom Boxing Studio Kraków.
No po tych dwóch rundach przewagę zaczyna mieć Lasota.
Dzisiaj razem z nami nasi wspaniali trenerzy i zawodniczki również. Po walce dwadzieścia jeden zaprosimy naszą wicemistrzynię Europy, która jest z nami, Wiktoria Kustosz, razem z trenerem Miłoszem Kocębą i naczelnikami na
W pierwszej wyrównanej posłał na deski Wójcika. Tutaj zaczął ładnie pracować prostymi, ale też był bliski knockdownu w pewnym momencie.
Runda trzecia.
Jeszcze troszkę jakby na nogach bardziej zaczął pracować Lasota, a nie wchodzić w te wymiany. Szarpacka teraz pod linami. Do głosu zaczął dochodzić Wójcik. Więcej lewej ręki jakby. No i teraz dobre, proste wykonanie Lasoty tu. Miał swoją szansę przed chwilą Wójcik, bo Lasota zszedł z linii ciosów, ale oprócz zejścia z linii ciosów nie popracował na nogach, żeby znaleźć się w odpowiednim dystansie, ale obaj już widać, że jadą na rezerwie. Dobry prawy w wykonaniu Lasoty. Dochodzi do głowy Wójcika. Rzucił teraz swojego rywala w liny. Upomniany przez sędziego zawodnik w niebieskim trykocie. Dobry lewy prosty rozbija tą konsekwentnie głowę Wójcika. Już tuli się, szuka, szuka klinczu Wójcik. Nie chce, nie chce boksować, jeszcze prawy na odejściu dostaje Wójcik. dziesięć sekund do końca, wleciał niczym zapaśnik Wójcik, żeby sklinczować, dotrzymać to do końca,
Koniec rundy, koniec walki, był gong.
utrzymać się na nogach do końca pojedynku. Udało mu się.
A już za chwileczkę zobaczymy, jak tam w bokserskim biznesie wyglądają karty punktowe.
I teraz werdykt sędziowski.
To wskazali sędziowie zwycięzcy.
Widzimy, jaki zmęczony jest Wójcik.
Trzy rundy za nami. Let's get down to business. Dobrze, moi drodzy, a ja przypominam, to już werdykt w walce numer dwadzieścia. Jednogłośnie na punkty wygrywa narożnik niebieski Jakub Lasota. Boom Boxing Studio Kraków. Brawo dla Wojtka, Wojtek Wójcik. Wielkie serce do walki.
Werdykt sprawiedliwy, zaskoczenia tutaj nie mieliśmy.
Zmęczony. Tym razem uznał.
Myślę, że Wara wraca na salę treningową, aby jeszcze poprawić swoje bokserskie umiejętności.
Dobrze boksował ciosami prostymi Lasota i wyboksował sobie zwycięstwo.
Panowie, zapraszam po piękne dyplomy, medale.